Dzisiaj gramy w Intruzera. Jest dzisiaj ze mną Axolotl Mena.
Siema. Axolot, siemaneczko.
Axolotl Mena. Weź mi Mena. Daj Mena. Axolotl Mena. Dawajcie! All this one's every time.
A to jest trójeczki.
Moi drodzy, trudno. Jeśli chcecie więcej Intruzera, to napiszcie w komentarzela.
Dzisiaj byliśmy.
Wyjdź!
No nie!
Wyjdź, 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 wyjdź.
Nie! Wychodzimy. Dawaj tutaj. A, tu są cztery osoby.
Chodź, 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 chodź. Tu. Tu, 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 tu.
Dobrze, ja jeszcze jedną rzecz muszę sprawdzić.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie?
Tu, tu, tu.
A tu są trzy. A, dobra.
Dobra.
Muszę sprawdzić jeszcze jedną rzecz.
Idziemy na intruzera.
Hardzie.
Dobra.
Powiem po prostu, że wiesz, że będzie u ciebie, będę promował cię.
Lecimy, moi drodzy, z intruzerem. <laughs> A w ogóle, bardzo dziękuję za 100 subskrypcji, moi drodzy. Ja wam dalej to powiem. 5 ostatnich subskrybentów na kanale. Teraz wam się wyświetla. I zostawcie łapkę w górę i suba. Baby, dob, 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 jest, jest.
Ty, dostałem już tego maila od ciebie.
A super. Short. Short. Short szykowany.
Short.
Short.
Nie udało się wyświetlić. Dobra, pobierz. Pobrane.
Ogólnie short, moi drodzy, będzie.
Dobra.
O, dobra. I ogólnie to w tej grze już trochę się obtęgowałem, czyli że, moi drodzy, oglądamy kamery i jeśli intruzer, który, jak znajdźmy, gdzie jest intruzer.
Dobra, jest dobrze. Tak.
Powiedz mi, muszę widzom wyjaśnić, bo ja, moi drodzy...
Już ci mówię, na dwójce jest.
Patrzcie, tu jest intruzer. I
Na ulicy jest. Siedzi sobie na ulicy, stoi w sumie.
jeśli on będzie na szóstce lub siódemce, to wtedy, moi drodzy, musimy iść, zgasić światło i iść tutaj do szafy, bo wiecie, no. Bo musimy się przed nim schować.
Aha, zmienił miejsce.
Więc no.
Jest na jedynce.
A, i musimy telefon wyłączać, bo wtedy, jak widzicie, się hałas robi. Ale nie, na razie nie, bo to jest jakby pierwszy telefon, który nam wszystko wyjaśnia.
Na jedynce jest.
Ogólnie to wszystko tutaj macie, tutaj jest wszystko też opisane, tylko ja już tu wcześniej czytałem, jak sobie robiłem testową gierkę.
Teraz. On na czwórce jest.
No, widać, jak widzicie. Wow! Słyszysz to?
No.
Oj, telefon się. Hałas. Jak widzicie, hałas się robi, gdy jest telefon. <clears throat> No więc dobra, lecimy. Na którym jest?
Jest na trójce.
Git.
Dobra, przemieścił się.
Dobra. On jest pewnie teraz... A może być na siódemce?
No chyba tak, nie wiem. Ale w sumie na siódemce to ja go...
Aha, jest w trójce. On jest w trójce, pogląda. Podgląda. Kurde, podglądacz walony. W ścianie był. Teraz obstawiam. Szósteczka, szósteczka, szósteczka!
Dobra, moi drodzy. Wy tego nie widzieliście, no niestety, bo ja wyłączałem ten. Ale ja mam lęk zwiększony, bo ja jeszcze wyłączałem, ja mam 10 lęków, bo wyłączałem ten jeszcze telefon.
Ja no, ale oberwałem od ciebie mocno. Teraz mi z brwi, kurde, mam dziwniej. Muszę pomadkę kupić.
Moi drodzy, czekajcie. O, wszedł, jak słyszycie, wszedł, wszedł.
Ta, będzie nam otwierał Stitus, tak, tak. Będzie nam otwierał drzwi.
Albo ty. Albo intruzer, albo intruzer.
Albo ja, no. A ty coś ustawiałeś? A ty coś ustawiałeś?
Nie.
No ustawiałeś coś.
Nie. No nie, to jestem ja znów.
Na bank. Na stówę! Na stówę coś musiałeś.
Nie, ja nic nie ustawiałem.
Na pewno. Cheater walony. Na pewno. Na stówę coś robiłeś.
No kurde, wychodzisz z tej szafy, czy siedzisz w szafie ciągle?
Dlatego mówię, dlatego mówiłeś, żebym poczekał. Pewnie coś tam w ustawieniach posmyrałeś.
Nie, nie, nie.
Mhm.
Nie, nie, nie. On jest na kamerze. Nie wiem.
Dwójeczka.
Gdzie ty go masz? A, jest.
Nawet jak na scenie oberwę pomidorem.
Nie śpiewaj! Ha, ha, ha.
Dziewiąta. <laughs>
Ej, dobra, idź ty wyłączaj telefon. Mam to w dupie. Wyłączaj telefon! No i power off.
Pięknie, czekaj, ja to zrobię, ja to zrobię.
Czekajcie, ale nie, bo ja pokażę widzom. Patrzcie, musimy tu kliknąć. I teraz musimy wziąć stąd, patrzcie, baterię. I teraz musimy oddać tą baterię tu. I prąd włączony. Tu go nie ma.
Siódemeczka. O, na siódemce jest ktoś był.
No weź wyłącz.
Ale zniknął z siódemki. No ja.
No teraz ja, cały czas, moi drodzy, teraz pewnie widzicie, ja wyłączałem.
Dobra, ja będę... Nie. O, na czwórce jest.
Był chyba na... Okej, dobra, patrzymy.
Czwórce.
Jest na twór... Jak widzicie, tak go słabo go widać na razie.
Nawet jak na scenie.
No już, wejdź z tej czwórki. Bo to jest, moi drodzy, nudne, jak on siedzi ciągle na tej czwórce. Wyłącz.
A jak jest na szóstce?
To wtedy nie jest nudno.
Wtedy jest ciekawie, tak?
<clears throat> Nie. Mhm. Ehem, ehem. O, jest na trójce. No, weź ten telefon!
Aha, bo ja myślałem, że ty robisz.
No bo cały czas ja robię, więc teraz ty też, a kurde, co ty się nie ogarnąłeś, że telefon dzwoni przez 2 minuty, a ty...
<laughs>
Happy, happy, happy. O, jest na szóstce.
No happy, happy, happy. Nie ma go na szóstce, to ty pier...
Patrzcie, moi drodzy, jak jest na szóstce.
Nawet jak... Patrz, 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 ja będę przy tym. Ja będę przy tym, o.
No właśnie, ja też chciałem.
Weź odejdź. To tam.
Szybciej. On nie pukał nawet.
Puka.
Nawet nie wszedł. O, wszedł. Ale to jest taka przerażająca muzyka. Intruzer. Ciekawe, czy będzie teraz intruzer, czy będę ja.
Tak? Jak ja chcę go zobaczyć.
No ty.
Ja jestem!
No ale ty nie masz łba.
No ty też nie miałeś. Nie widział nas. Nawet jak nic nie.
Nie. Nie gadaj. Intruzer. Jaki ciebie. I jeszcze mi zamknąłeś. Co? Ale... Nie. Jeszcze mi zamknął. Dobra, ja z nim nie nagrywam, moi drodzy. Nie. Patrzcie.
No otworzyłem ci!
Tak, otworzyłeś. Zamknąłeś mi szafę specjalnie.
Nie?
Jest na szóstce, wiesz? I goni cię już. Na szóstce jest.
Na pewno.
Nie, nie mogę i przegrałem.
Ale ty nagrywasz?
Tak, nagrywam i przegrałem, moi drodzy.
Nie. Udowodnienie <laughs> będzie, że ja jestem tak zły. Mhm. Tak, tak.
No, patrzcie.
La, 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 la.
Zamknął mi drzwi, no szkoda.
Ale mogłeś nie wychodzić. Mogłeś nie wychodzić.
No ale gdybyś mi drzwi nie zamknął. Ale czemu on nie widział? Przecież ja nawet byłem w ciemności. To tak samo jakbym stał... Oho, jest na szóstce.
Jest?
No jest na szóstce! A ja nie mogę...
Dobra, ginę.
Nie giń! No nie giń!
La, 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 la. O!
Dobra.
Wszedł mi akurat.
Nie wszedł nawet.
O. Jak ty patrzysz?
O, dopiero teraz. Dobra, no trudno, moi drodzy, żyje się dalej. Intruzer przyszedł?
Ta. Siema, mordo.
No trudno. Przejdzie aksolotl, ale no ja, moi drodzy, no można powiedzieć, że przyszedłem.
Ej, no! Teraz ty jesteś duchem i teraz ty jesteś?
Trudno, bo moi drodzy, można powiedzieć, że przeszedłem, no. Nie no.
Dobra.
Nie, nie zabija się. Spróbujemy za chwilę drugi raz.
Dobra. No. Pierdzisz.
Właśnie na jedynce jest to wkurzające, na hausie, czy tam, nie wiem, bo są różne mapy i grałem już. I no bardzo jest wkurzające to, że właśnie ten telefon ci tak dzwoni.
A zagramy tą ostatnią?
Czekaj, on jest na dwójce.
Fajna. No ta dzisiejsza ryba próbowaliśmy wyjąć. Znaczy.
Ja nie mogę, co to jakiś czołg tu przyjechał, czy co? No jest na dwójce i się gapi.
Oho, dobra, skończyłem.
Koniec. Jesteśmy dalej.
Takie coś, to się nazywa Tower Defense.
Dobra, pomijamy to i lecimy. Wbijaj mordo tutaj.
Oj.
Mi na kanały. A kaskamy się z Kamilem. O, bym coś powiedział. <laughs> Przed chwilą Kamil chciał, żebym kruka wstawił film.
Co?
Takie
No bo chciałem. A co?
No.
Nie mogę?
Smutno, nie...
Żebyś...
Smutno, smutno.
Nie wstawię kruka.
Co to było?
No i co? No i co?
A dobra, no to...
Wstawisz, wstawisz. Wstawisz.
Tak? Czy ty... <laughs>
Wstawisz. Kruka.
Ja nie mogę.
Już zastopowane?
Nie.
No właśnie.
Więc no. Pozdrawiam wszystkich tu serdecznie. Wchodzi Michael, robi się niebezpiecznie. Ogólnie to
Robi się właśnie bezpiecznie.
jeśli jest potrzeba więcej tej gry, to znaczy ogólnie,
To zostawcie 10 lajek. 10 lajeczek.
ale nie, no ogólnie to, o, jest na kamerze 5 i ogólnie to Mola, na pewno nagramy kolejną za chwilę. Ktoś do mnie dzwoni i bardzo mnie to...
I ten profesjonalny youtuber, a ten co kurde do niego dzwoni. Niewyciszony, nie no. To jest dopiero
Mhm, tak.
gówniarz mały.
Powiem wam, że mnie to... No... Że mnie to bardzo nie...
Wycisz ten telefon, kurde, na nagrywkach.
<laughs> O kurde.
Szóstka, szósteczka, ja pier... Kruk.
Ale no to nie jest...
No to pa, no to pa, pa właśnie, no tam.
No Kamil! Patrzcie, jaki on jest niefajny, jaki on jest nieprzyjemny po prostu, no.
Ale. <laughs>
Wchodzi.
Lęk, mam lęk. Byś zginął.
Intruzer.
Nie, to nie jest intruzer, tylko insekt.
Insekt 2115. O, intruzer prawdziwy. O nie, patrzcie tak już.
Ruszyłem się. Ruszyłem się, ej, ruszyłem się.
Serio?
No.
Dobra.
A mnie nie zaatakował jakoś.
Co on gada? Chyba mu odwala, szczerze.
W ogóle po co my tu jesteśmy? W domu. Może nie możemy uciec? Daleko stąd?
Wyłącz.
Nie wyłączę, wiesz? Nie, nie wyłączam. Mam to w...
On chce, moi drodzy, żebym dawał takiego kruka, wiecie, jak... On bardzo o tym chce. Ale nie. Będziecie słychać.
<laughs> Nie.
O, power up.
Oho.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Nie, nie.
Ja chcę. Ale ty jesteś niemiły, powiem wam, że no...
Wal się. Wal.
Nie polecam.
Wal się.
Nie wchodźcie do Axolotla, on jest bardzo złym youtuberem. Proszę do niego nie wchodzić.
No dzięki.
Linka nie znajdziecie w opisie.
Dzięki. Dobra, masz. Sobie wsadź tam to. O.
No weź to już, zrób!
Idź.
No zrób to! Bo lęk tylko nam rośnie.
A ty chciałeś.
Nie, dobra, wbijajcie jednak, ale on, jeśli będzie taki dalej niemiły, to nie wbijajcie.
Aha, aha, aha. I co jeszcze?
Wbijaj, mordo, tutaj. Jestem taki tytek. Takie, takie, teken, ten, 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 teken, mitel. Ho, yo, yo. Czemu są białe kamery? Yo, ale jestem, ale widzu, zatrzymaj się tutaj na chwilkę. Jestem tu po to, żeby wam podziękować za 100 subskrypcji i powiedzieć wam, żebyśmy bili więcej i zostawili łapkę w górę i suba na dole. Więc wracajmy do filmu.
Od Sixty
Ej, gdzie on jest?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Na piątce.
Na piątce?
Taki fajny, takiego zeza ma.
Lady.
Koko citronę.
On już chyba idzie do nas.
Dobra. Idzie już powoli do nas, bo nasz już słychać go tak.
No weź wyłącz.
Wyłącz ten telefon.
Mordo, wyłącz ten telefon, może być podsłuchiwany, on jest też na szóstce.
O, o. Jest na szóstce.
Mordo, wyłącz ten telefon!
<laughs> Oho, hałas. A.
Dobra, zapraszam.
Co wbijasz na chatę? Mordo, co wysyłałeś wczoraj?
Serniczek. No serniczek już jest przygotowany.
Pamiętasz, co wysyłałeś wczoraj?
Poproszę, serniczek przygotowany.
Serniczek? Nie, pizza! Jezu, ja zamówiłem pizzę.
Pizza, serniczek, wszystko jest. Kawka nawet.
No właśnie.
Wszystko.
Dobra. Patrz, patrz.
Jak w maku jakimś.
Pyk, pyk, pyk.
Kto to? No intruzer znów. Jakiego my mamy niefarta?
Co wysyłałem wczoraj?
Siema, lady!
Patrz, zapaliłem światełko. Światełko zapaliłem. Siema.
No idź. Louis V, Louis V, Louis Vuitton.
Tak na hardzie trochę zrobiliśmy to.
No kurde mol. Oj.
Na szóstce jest.
No nie. No nie, akurat to w to ci nie uwierzę, baby lady. On jest zawsze chyba na ulicy potem.
Baby.
Bo on idzie do korytarza i wychodzi na ulicę.
Patrzcie, żaba i sobie chyba. Zobaczę w ogóle nową muzykę Mako Mako.
Nie, nie teraz. W czasie nagrywek. Trzeba być skoncentrowanym.
Teraz. Teraz. Aha, paczkomacik. Mamy paczkomat.
Paczkomacik. Byłem kiedyś w paczkomacie, ale powiem wam, że bardzo nie polecam.
Okej. O kurde, ale bity, ale bity. Uuu, au, au.
Wow, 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 wow.
Au, wow. Chyba piątka to jest. Nie, to jest czwórka.
Czwórka. To jest czwórka. I on wygląda jak jakiś profesor G. 1 C 8 C N N I C N stąd. Ej, ale on chyba nigdy na siódemkę nie przychodzi. To zauważyłem. O, jest na 3.
On jest na szóstce.
On jest na salonie. No weź wyłącz. Idzie chyba.
Uratowani już jesteśmy.
Idź na szóstkę. Wyłącz światło! On jest na szóstce! <laughs> Jaki hard. Co to było? Ej, nie mam ps...
Myślałem, że mam patrzeć na szóstkę.
Nie, on jest na szóstce. Dobra. Zapraszam.
Ja patrzyłem w kamery, ja patrzyłem w kamery.
Czekaj, gdzie on jest? On jeszcze chyba nie otworzył drzwi. O, teraz. Nasze drzwi skrzypią bardzo.
Patrz, ja tu jestem! Uuu.
Dobra, teraz się nie ruszaj.
Rusz się. Możesz się ruszać. Bo on cię nie zaatakuje, patrz. La la la.
La la la.
La la la.
La la la.
Włączę światło. La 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 la.
La la la.
La.
La la la.
Dobra, już jesteśmy uratowani.
Ta na pewno.
No i już.
Twoja stara. Ho.
Jej, uratowani! Nie no, żartujemy.
A co? My jeszcze musimy...
Już chcę stąd iść.
No idź.
Dobra, uratowani.
To już jest.
Uratowani. Tak.
The phone service has now been restored.
Obsługa telefoniczna została włączona.
Jeśli chcecie mol, to...
Patience.
Czy kolega możemy teraz odbierać połączenie.
We can now start taking calls.
Jeśli chcecie mol, łapka w górę i sub musi być. Ja wam dziękuję dzisiaj.
O,
Nar.